Pozdrawiam wszystkie demony, demonice. Pozdrawiam wszystkich władców niewolników, mściwych terrorystów, władców niewolników, którzy straszą, terroryzują, biją. Wszystko, uważają wszystkich za pełnowładców i wszystkich uważają za pełnych niewolników. Proszę, oto właśnie demonstruję wam mściwych właścicieli niewolników. Proszę. Wystarczyło, że napisałem komentarz na temat tego, że jestem niewolnikiem i chciałbym moją właścicielkę, żeby zabrano ode mnie jak najdalej. Proszę bardzo, i tu właśnie w pełni mnie zmanipulowano, żeby właśnie ten namiocik ładnie tutaj wybuchł w tej chwili. To w sumie było przewidziane, bo w sumie oglądałem to już właściwie to wróżka mi wywróżyła, bo właściwie oglądałem na YouTubie faceta, który był podpalony, spaloną miał całą twarz. Jest taki na YouTubie gościu z pełną spaloną twarzą. Proszę bardzo, i właśnie wystarczyło powiedzieć, że swoją żonę bym chciał jak najdalej od siebie. I właśnie widzicie, proszę Państwa, właśnie tu zostałem cały spalony, proszę, widzicie, pachciach. Tylko wystarczyło się zbuntować, nie? Ale no tak właśnie to jest, że żyjemy w takim systemie rzeczy, że właśnie tak, jeżeli nie podpiszesz kontraktu na bycie niewolnikiem, to nie zostaniesz odpętany. Jak podpiszesz kontrakt, to jesteś opętany jeszcze bardziej. I właśnie żyjemy w takim świecie niestety, w którym, jak to Kurczak powiedział, daj ludziom pieniądze, władzę, sport i rządzisz ludźmi, prawda? I właśnie w ten sposób to wygląda, dopóki chodzisz, działasz jak w szwajcarskim zegarku, do tej pory możesz jako tako funkcjonować, a jak nie chodzisz jak w szwajcarskim zegarku, no to niestety, ale musisz się błąkać, marznąć, być terroryzowany, głodzony, a nie daj Boże, żebyś próbował popełnić samobójstwo, bo możesz trafić do piekła. Bo popełnisz samobójstwo, trafisz do piekła, albo jakieś nowe dziecko trafi do piekła. Nie popełnisz samobójstwa, będziesz próbował, to będziesz terroryzowany albo zostaniesz kaleką, nad którym będą ludzie się wyżywać. I właśnie żyjemy w takim świecie. I nie daj Boże, bo jeszcze Pan Nawrocki wygrał wybory, a wiemy, jak w starożytności jeden z faraonów nawracał ludzi, 10 razy nie dawał im spokoju, tylko ich nawracał, nawracał, nawracał. I tak właśnie wygląda ten świat właśnie, dopóki czują, że mają władzę nad tobą w pełni i w pełni nie popełniasz żadnych błędów, jak to w szkole testy, tylko że w szkole testy miałeś takie, że dajmy na to 150 punktów i tam zdałeś na 30-40 punktów i super, nie? A tu w życiu jest tak, że wiesz, że jeden punkcik ci odejmą i już leżysz i kwiczysz, nie? I tak właśnie ten system działa, nie? Że właśnie tak to wygląda. Świat pełen mścicieli, terrorystów, mścicieli. I jak to pan Ferdynand Kiepski kiedyś powiedział, znieczulica narodowa. No, każdy dba o swój biznes, o to, żeby mieć pełną władzę nad kimś i tak to właśnie wygląda, wiecie państwo, no. Właśnie tak to wygląda. Dopóki jesteś w pełni jakoś działasz, to jest super, a jak nie, no to proszę, właśnie tak to jest, jak to w filmie 13 duchów stworzyli system. Ta planeta w ten sposób działa, jak ten właśnie dom z 13 duchów, prawda? No, 13 duchów, 12 duchów ma jakieś tam swoje predyspozycje, ma swoje jakieś mniemanie o świecie i swoje mniemanie, jak dobrze funkcjonować we wszechświecie. No i tak to właśnie działa, nie? Że widzą Państwo, zima się zbliża, a ja straciłem namiot, no bo źle się wypowiedziałem, znaczy nie wypowiedziałem, źle skomentowałem, a niby walczyli o prawo głosu, niby o prawo głosu, o wolność słowa walczyli, a teraz walczą o zniewolenie wolnego słowa. I tak to jest z tą filozofią, że wymyślą filozofię, pójdą, nauczą cię w szkole, czy tam gdziekolwiek, nauczą cię filozofii o walkę wolności słowa, a później będą cię uczyć, bo jak coś nie wyjdzie wobec tej filozofii, wymyślą taką filozofię walki o wolność słowa i jeżeli im coś nie pójdzie dobrego z tą filozofią, no to wymyślą nową filozofię i pójdziesz na nowe wykłady z nową filozofią o walkę zniewolenia słowa, dlatego że też kiedyś ktoś wymyślił, że słowo może bardziej krzywdzić niż uczynek, że na przykład może bardziej cię boleć cios słowny niż cios fizyczny. I też taką filozofię wymyślili, proszę Państwa. I tak właśnie to funkcjonuje. Może na razie skończę tą filozofię, bo miałem zjeść właśnie i namiot mi się spolił. <laughs> Namiot mi się spolił, prawie żem się cały spolił. W pewnej chwili myślałem, że już będę wyglądał jak właśnie ten pan na YouTubie, który wczoraj właśnie widziałem, po raz kolejny mi się wyświetlił na YouTubie. Pan, który miał całą twarz spaloną. No i właśnie to taka chyba wróżka albo wróżbita mi tak przetegował, że mogę tak wyglądać, jeżeli się nieodpowiednio wypowiem, widzicie Państwo. I tak to jest z tym Matrixem właśnie. I tak to jest z tym Matrixem, proszę Państwa. Tak to jest z tym Matrixem, że proszę Państwa, tak jak ostatnio z AI dyskutowałem na ten temat. Ostatnio dyskutowałem na ten temat z AI, nie? Że właśnie są w stanie zbudować idealny system, który będzie zabezpieczał wszystkich, ale nie robią tego, dlatego że wolą zaryzykować nawet własne życie i zdrowie, żeby mieć pełną kontrolę nad tym wszystkim, co się dzieje, niż zbudować system, w którym nie będzie nikt miał we wszechświecie kontroli nad tym, ale wszyscy będą bezpieczni. I właśnie to jest to, że właśnie oni nie obawiają się AI, nie obawiają się sztucznej inteligencji, tylko obawiają się oddać władzę swoją, którą zawsze mogą zmienić, tak? Jeżeli właśnie tak jak właśnie w wielu filozofiach jest takich jak ta właśnie, że niby wolność słowa może być, ale jak im się coś nie spodoba, no to wymyślą filozofię, że no, wolność słowa prowadzi do tego, że słowa krzywdzą ludzi i właśnie obawiają się tego ze sztuczną inteligencją i z Matrixem, że po prostu nie będą mieli pełnej kontroli nad wszystkimi ludźmi i nad wszystkim. Po prostu, że oni się nie obawiają sztucznej inteligencji, tylko obawiają się utraty kontroli nad czymś. I to jest problem, a nie jest problem sztucznej inteligencji, bo sztuczna inteligencja, jeżeli zaprogramujesz, ona się nie zmieni. Nie jesteś w stanie zmienić jej nastawienia. Jeżeli wejdziesz do Matrixa, który zaprogramujesz w pewien sposób, który będzie pilnował twojej wieczności, zdrowia, bezpieczeństwa, tego wszystkiego, tego później nie będziesz mógł zmienić, prawda? I tego się obawiają. I proszę Państwa, tego się obawiają, bo tego nie zmienisz. Jeżeli wejdzie do takiego Matrixa później, którego sam zaprojektuje, później nie będzie w stanie tego zmienić. A jeżeli powiedzą, że tego się trzeba obawiać, to wtedy nie wprowadzą tego i przekonają ludzi, że trzeba cały czas ten. Człowieka zawsze można zmienić zdanie jego, prawda, na jakiś temat. Jeżeli powiesz, że wolność słowa, trzeba walczyć o wolność słowa i ludzie widać, że walczą o tą wolność słowa, żeby każdy mógł bezpiecznie się wypowiedzieć, to w końcu komuś coś nie przypasuje, o przepraszam, utraciłem kontrolę nad człowiekiem i nad jego słowem, wypowiedzią. I wymyśli wtedy filozofię nową właśnie taką, że słowa bardziej krzywdzą niż ciosy cielesne. No i proszę Państwa, i przekonaj ludzi do takiego czegoś, jak to Kurczak powiedział, daj ludziom pieniądze, sport i władzę. I proszę Państwa, wtedy zaprzestają budowę systemu, który w pełni pilnuje bezpieczeństwa twojego. A widziałem wielu wariatów na tym świecie, którzy zaprzeczali. Proszę Państwa, żeby osiągnąć pewien cel, zaprzeczali temu, co sami doświadczyli, prawda? Sami doświadczali w tym momencie, doświadczali czegoś, z czym niby walczyli albo co ich krzywdziło i zaprzeczali z tym tylko po to, żeby osiągnąć pewien cel, prawda? No to jest naprawdę niebezpieczne. To jest naprawdę niebezpieczne. No ale jak widzimy, no ten niebezpieczny system działa od tysięcy lat i widzimy, jak jest, tak jest, prawda? No. Niezaprzeczalnie od tysięcy lat tak jest. No i Państwo widzą, no. Właśnie bródkę sobie przypaliłem, dlatego że się wypowiedziałem na YouTubie w pewien sposób, który i tak byli pewni, że się wypowiem w ten sposób i przyszedł taki moment właśnie, że im nie przypasowało i proszę, i proszę właśnie, tego są efekty, taka jest wolność słowa, prawda? Nie wiem, jaki przyniesie to efekt, ta wolność słowa, którą teraz po tym czynie wypowiedziałem, prawda?
Bo jeżeli żem się wypowiedział w pewien sposób, który powiedziałem, że chciałem kogoś jak najdalej, żeby był ode mnie, bo po pierwsze stwarza to dużo problemu, duże ryzyko jest i w ogóle, tak, wieczności zdrowia, zdrowia fizycznego i umysłowego, no i takie są efekty, no to widzą Państwo, no to jedyne co, to jak z tych 13 duchów, to nie jest udowadnianie, że się mylę, tylko to jest prześladowanie człowieka, żeby osiągnąć pewien cel, prawda, przez straszne potwory, duchy, tak, które tam, tak jak w 13 duchach w tym domu funkcjonowały, prawda, i wszystko, i osiąganie wszystkich celów na siłę, prawda, nie jakimś tam właściwymi jakimiś kierunkami, czy tam powolnym tempem, czy coś, tylko zima jest, spalenie namiotów, wiedzą Państwo, no i takie efekty właśnie są. Pozdrawiam, życzę miłego dnia, smacznego. Ja też postaram się jeszcze sobie coś ugotować, może, no nie wiem, miałem dzisiaj nie jeść, ale w końcu tak głodny się robiłem, tak strasznie mi wierciło w żołądku, że stwierdziłem, że może jednak coś ugotuję. No, dobra. Miłego dnia, życzę smacznego, wieczności, zdrowia, spokoju, wolności i przestrzeni oczywiście.